Afera w Olsztynie nabiera rozpędu. W komentarzach doszło do starcia samego prezydenta z jedną z matek. Otóż prezydent na nagranym przez siebie filmie zapewnia, że usunięte z nielegalnie zamkniętego przedszkola rodzeństwa nie będą rozdzielane. Będą przyjmowane razem do przedszkoli zastępczych. Na co jedna z matek pisze do prezydenta pod jego filmem. Z całym szacunkiem, ale nie ma miejsc. Chodząc, pytając o miejsca, dostaję informację, że dzwonili państwo z pytaniem, czy są miejsca, ale zapomnieliście dopytać, czy dla dzieci z zerówki będą. Niestety w żadnym przedszkolu nie ma i nie było. I co mam teraz zrobić? Muszę rozdzielać rodzeństwo. A co na to prezydent Szewczyk? Pani Moniko, to z pewnością nie jest miejsce do omawiania pani osobistej sprawy. Czyli jak prezydent składa obietnicę, to jest to kwestia publiczna. Ale jak odkryjesz, że ta obietnica to bzdura, to morda w kubeł, bo to już twój prywatny problem. Baby do garów, a nie do publicznego mówienia prawdy. Ale zrobiło się jeszcze śmieszniej, bo ratusz nagrał nowy filmik. Kiedy po dramatycznych wypowiedziach prezydenta i wiceprezydent ludzie zaczęli ostro komentować ich zachowanie, miasto ruszyło z akcją Stop Nienawiści. Rzecznik Urzędu Miasta powiedział na nagraniu, że osoby stosujące wobec urzędników mowę nienawiści zostały zgłoszone do prokuratury. Po czym pod tym nagraniem padł również nienawistny komentarz, tylko tym razem pod adresem rodziców spierających się z ratuszem. Komentarz był głównie apelem, by ci rodzice przestali się rozmnażać. I oczywiście kto polubił ten komentarz? Pani wiceprezydent Piątek. Nasza olsztyńska królowa wizerunkowego samozaorania. Czyli jak ludzie obrażają urzędników, to ojoj, my niewinne ofiary. Ale jak ludzie tłuką w rodziców, to pani Piątek lubi to. Dlatego zarówno dla prezydenta Szewczyka, jak i dla wice pani Piątek powstała nowa linia strojów urzędowych, kolekcja Zima-Lato 2025, wprost adekwatna do ich prorodzinnej polityki. Pozdrawiam.